Teatrzyk kukiełkowy. Gdy się system zmienił i klienci odpłynęli, to właściciel tego teatrzyku no, wpadł w lekki stres. Wziął kasę, żeby nie zgłupieć, pojechał na wycieczkę do Włoch. I tam w Pizie doznał olśnienia, gdy zobaczył wiadomo co. Przyjechał w związku z tym do siebie i taką krzywą wieżę, oczywiście na wzór gruziński, wzniósł tuż koło teatrzyku. No i okazało się to strzałem w dziesiątkę. Teatrzyk funkcjonuje dalej, ale przynosi grosze. Facet natomiast żyje z tej knajpki tutaj i hoteliku powyżej i zarabia pieniądze przez duże P. No a turyści walą tłumnie, ponieważ wieża stała się jedną z większych atrakcji turystycznych tego miasta. Tym płotem zawładnęli artyści, jak widać zresztą, tworząc sztukę przeróżną, rzecz gustu. Natomiast płot, co ciekawe, należy do najstarszej świątyni w Tbilisi, Anchischati, piąty wiek. To pierwsza cerkiew tutaj, jedna z pierwszych w ogóle w Gruzji. Słuchajcie, ta świątynia ma tysiąc pięćset lat. A w środku ma cudowną ikonę, do której pielgrzymują prawosławni z całego świata. A piesek znosi to wszystko ze stoickim spokojem. Warto sobie zapamiętać ten obrazek. Ostatni dzień marca. Jeszcze miesiąc. Palca się tu nie wetknie. Będzie taki najazd turystów, jak każdego roku. Współczesna wersja dawnej tbiliskiej architektury.
No, a można też i tak. Czemu nie? Jeśli ktoś lubi kawkę w takim anturażu, prosimy bardzo.